Działając na podstawie paragrafu czterdzieści dziewięć punkt jeden podpunkt cztery Statutu Miasta Bydgoszczy, nasz klub zgłosił projekt uchwały w sprawie uchylenia uchwały z dnia dziesiątego grudnia dwa tysiące ósmego roku w sprawie zbycia udziałów Komunalnego Przedsiębiorstwa Energetyki Cieplnej. Uważamy i robimy to, tą naszą inicjatywę, kierujemy ją do Rady celowo jeszcze przed budżetem, że Komunalne Przedsiębiorstwo Energetyki Cieplnej powinno zostać bydgoskie. Właścicielem tej spółki powinno być miasto Bydgoszcz. To po pierwsze gwarantuje stałą i stabilną cenę ciepła, po drugie to daje spokój i gwarancję załodze na zatrudnienie. Chcemy, żeby Komunalne Przedsiębiorstwo Energetyki Cieplnej pozostało spółką miejską, bydgoską. Przypomnę, że jest to jedno z niewielu przedsiębiorstw, które pozostają, które są póki co jeszcze naszą własnością, do którego miasto nie dokłada. Czas kryzysu, czas trudnej sytuacji ekonomicznej to na pewno czas najgorszy na sprzedawanie majątku, a niewątpliwie dobry do tego być może, żeby go na pewno kupować, a nie sprzedawać. Dlatego też uważamy, że Komunalne Przedsiębiorstwo Energetyki Cieplnej powinno być miejskie i bydgoskie. Nie bez kozery czynimy to też przed budżetem. Nie chcemy, żeby jakaś pokusa, że tak żartobliwie powiem, dotycząca pieniędzy ze sprzedaży K P E C-u mogła spowodować jakieś perturbacje związane z budżetem. Także chcielibyśmy, żeby ta sprawa od budżetu była oddzielona, a poza tym uważamy, że jest nowa rada i nowa rada w tej kontrowersyjnej sprawie ma prawo się wypowiedzieć i mamy nadzieję, że wypowie się tak jak, tak jak o to prosimy. Jesteśmy nastawieni koncyliacyjnie, otwarci i mamy nadzieję na, na znalezienie w tej sprawie większości w Radzie i na to, że ta uchwała zostanie podjęta.